Ja muzykę słuchać, to lepiej się idzie.
Bo teraz na pewno. Teraz zamknęli, ale... ale...
No, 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 no.
Hej, koniczek na łące, hej, nie daje się złapać. Hej, cekej, barannica, hej, będzie za mnie płakać.
Trzeba to rozwiązać i mieć gotowe na ten.
Gospodynie i gospodarze wiozą dożynkowe wieńce, wiozą dary i radość. Wszystko spięte jedną klamrą, klamrą harmonii ludzi, zwierząt i sprzętu. Grabie, kosy, konie, kucyki są dzisiaj równe ludziom. Nad górami unoszą się melodie i piosenki zapamiętane z wczesnego dzieciństwa. W obejściach pieją koguty, wsie pachną świątecznym rosołem. Ciągną dożynkowe orszaki w stronę łososińskiego kościoła, by pokłonić się Stwórcy za radość i za plony. I dzieci niosą naręcza kwiatów i wiary. Wierzą, że kiedyś to wszystko stanie się ich posagiem.
Przeziąła całkiem biało, całkiem biało, kopaciowa, całkiem biało. Ona mi się spodobała, ona mi się spodobała.
Drodzy Państwo, przechodząc do obrzędu dożynkowego, przedstawimy Wam tutaj parę takich rzeczy, które już teraz są naprawdę zapomniane. Klepanie kosy. Na bobce kładło się łożcze i umiejętnie biło się młotkiem. Młotek musiał być z bardzo twardej stali, żeby się nie sklepał, a dobrze ciągnął. I oczywiście dobre krzesełko wygodne do klepiącego. Jak pamiętam jeszcze ja, zawsze jak tata klepał kosę, to mówił: ty, Donka, przynieś mi tam y, krzesełko do jonio krów, bo się im najlepiej siedziało, było niskie i się mu dobrze klepało. Kłosy jak się wybierało w sklepach różnymi sposobami. Jedni wozyli. Tego sam nie wiedziałem, ale tutaj na przykład jak zbierał materiały, żeby wam tutaj to wszystko opowiedzieć, to właśnie wozyli, która była najlżejsza kłosa, to to wybierał. Ale u nas, kochani Państwo, przede wszystkim się sprawdzało kłosa tak, że oni uderzali tą kłosą, jeden paznokcią, drugi co, o, ziemię i słuchał, jak ona właśnie grocy. Ona jest długo, to ten dźwięk leci, jaki jest wyższy, jak był, no to e, wybierał tą kłosę. No to coś ich jest, ale może że się cecie jakoś. No właśnie. Tak się te kłosy właśnie wybierało. Każdy gospodarz miał swoje tajniki klepania kłosy. Jedni zaczynali od czubka, inni od piątki. Jedni wiedzieli, gdzie kosa jest twardso, a gdzie jest miękciejszo stal. I tak wtedy musieli uderzać, żeby te kłosy nie popsuć. Widzę, że tu gospodarze tak kiwają, to znaczy, że dobrze jeszcze na razie opowiadam. Zobaczymy, co będzie, jak dalej przejdziemy. Klepcie, chłopie, klepcie, bo o, widzicie, to on se od czubka. Klepnij ze to sobie tu. Gospodynie łoporządzały stajnio, doiły krowy, wyganiały. Przytom budziły dziecka. O piąty rano trzeba było, drogo młodzieży, wstać. O piąty. Wiecie? Wy się kładziecie teraz o piąty. Nie było dyskutowania. Kawaler wrócił z baciarki o czwartej, to o piątej musiał wstać, albo w ogóle nie spał.
No, widzicie, weźcie tutaj do góry, chłopy, chwilę, dajcie mi, o. O, zanim ja już przedstawię wszystko, co jeszcze było, dajcie. O, tam.
Mój ty słodki śpiewoku, żebyś ty umiał powiedzieć, by zdobyć miłość mojej jedyny, koło co powinna wiedzieć. By zdobyć miłość mojej jedyny, koło co powinna wiedzieć.
Najmłodsi, że najpierw do młocenia zaprzęgało się woły, które chodząc po zbożu powodowały odsypanie się ziarna. Jednocześnie ktoś wpadł na pomysł, żeby uderzać kijem w kłosy, co również powodowało wydobycie się ziarna z kłosów. Też, tak też powstał cep. Początkowo wyszukiwano zakrzywionego kija. Miejsce zakrzywionego kija moczono, co powodowało rozluźnienie włókien drewna, a tym samym kij w jednej trzeciej długości lekko się zginął. Tegoście na pewno nie wiedzieli. Nie moc, nie moczyliście kijów w, w tym, no, we wodzie. Cepy składają się z dzierżoka, bijoka, złączonych rzemieniem, czyli tak zwaną kapą. Bijak jest to gładki kawałek drewna o długości około sześćdziesiąt trzy centymetry, wadze dwóch kilogramów około. I kochani Państwo, żeby nie przedłużać, to mamy bardzo ważną rzecz. Kochani, tegoście na pewno nie wiedzieli. W jednym z etnograficznych opracowań Seweryna Udziela, to jest Udziela nazwisko, opisał odmierzenie właściwego rozmiaru dzierżaka i bijaka. Uwaga, to wam przedstawimy. Kij obejmuje się czterema palcami ręki prawej, tak aby zrównany koniec nie wystawał zaciśniętej dłoni. A wzdłuż kija kładzie się wyprostowany palec wielkiej, wielki tej ręki, przepraszam, nie pogubiłem was, nie. To jest właśnie miara. Potem obejmuje się kij lewą ręką i w taki sam sposób jak prawą, yy, opierając dolną część złożonej dłoni na wierzchołku wyprostowanego palca ręki prawej. Chłopie się radzą jeszcze. I znów wzdłuż kija wyciąga wielki palec ręki lewej. To jest druga miara. Potem obejmuje się prawą ręką z dołu i obejmuje kij ponad rękę lewą. Tą zaś ponad prawą i w ten sposób mierzy się długość kija. Aby zaś nie zapomnieć, ile razy mierzyć długość kija, aby nie zapomnieć, ile razy mierzyć, trzeba w ten sposób wyżej opisany za każdym razem objęciem kija ręką mówić. Gdzie idziesz? Jest ręka.
Do lasa. Po co? Po kijok. Na co? Na dzierzok. Wią go. Utno go. Po ile? Po tyle. No i jest pod brodą, widzicie. Wszystko się zgadza. Tak to też szukali, drodzy Państwo, tych kijoków na te pijoki i dzierzoki. Ale teraz przechodzę szybko do zagadki. Z jakiej skóry robiono się rzemień do cep? Proszę bardzo. Z jakiej skóry? Gospodarze, może wy? O pani, proszę pani, niech se pani podejdzie tutaj. O jest, to już mnie pani zaskoczyła, teraz baranie, tego nie wiedział. Ale słuchajcie, ja wam tutaj powiem, na pewno pani tyż nie wiedziała, a nie ma pani inne skóry, tylko baraniu. Kochani Państwo, bydlęco, cieląca, cielon, cielęcio, bydlęcio i jeszcze tutaj znalazłem w starych zapiskach, nie, nie zgadlibyście na pewno, z węgorza. Wójt, pan Adam, gospodarz naszej gminy, wraz z małżonką. Może przejdźmy tutaj bardziej na środeczek. Jako starostowie tegorocznych dożynek przekazujemy Tobie, panie wójcie, jako gospodarzowi naszej gminy Łososina Dolna ten bochen chleba, wypieczony z tegorocznego ziarna, i prosimy, dziel go sprawiedliwie i gospodarnie, tak, ażeby nikomu go nie zabrakło.
Przyjmuję ten chleb z dumą i wdzięcznością jako owoc tegorocznych plonów. Jako gospodarz gminy Łososina Dolna życzę, by nigdy nikomu tego chleba nie zabrakło. Życzę również, byśmy zawsze wszyscy umieli się tym chlebem dzielić z innymi, tak jak my zrobimy to za chwilę, dzieląc się nim z Państwem.
Nie pójdą, nie pójdą, wolno tańcować. Muzyko, polko w miejscu! A niech się spoli cała stodoła, a ja z Marysieńką polkę dokoła.
Chciałam podziękować Państwu za rzetelną, sumienną, uczciwą pracę na rzecz budowania Polskiej Niepodległej Rzeczpospolitej Polskiej.
A wszystkim tym, którzy biorą tu udział w dzisiejszej uroczystości, w dzisiejszym święcie, życzę udanej, przyjemnej, miłej zabawy. Dziękuję bardzo.